Cześć, witajcie, jestem EruEurano, to jest Minecraft. <laughs> I tak, otóż dlaczego gram w Minecrafta? Może dlatego, o tak to, kurde, już się jąkam. Dlaczego nagrywam Minecrafta? <laughs> Otóż po prostu chciałem sobie tak pograć. Nie grałem naprawdę bardzo, bardzo długo w Minecrafta. Tak, czanki się ładują. I pływa sobie ośmiornica. Nie grałem bardzo, bardzo długo, ale grałem teraz. Może 4 godziny, może 3 godziny. Odpalam sobie raz na jakiś czas. I stworzyłem sobie grę taką tutaj. Mapkę. O, tam stoi Creepuś. I co ja tu będę robił? Powiem wam tylko tyle, że na kanale będzie pojawiał się Minecraft, ale tylko raz na jakiś czas, czyli nie wiem, na przykład raz na 2 tygodnie, może rzadziej. Po prostu stworzyłem sobie mapkę i będę po prostu na niej sobie tak po prostu żył, tak? Że tak powiem. Przetrwanie. Będę musiał przyciszyć troszeczkę dźwięki stworów. Momencik. Nie to. Muzyka. Wrogie stworzenia. To też. To też. I to też. Dobra. I będę sobie tak, teraz wrócę. Będę sobie tak po prostu budował. Wy możecie coś tam napisać, co chcecie, żebym wybudował. Aktualnie to tak. Szukam diaksów. Jakby ktoś nie wiedział, to diamenty. Szukam diamentów. Aktualnie się rozwijam, tak? Na razie tylko mam, że tak powiem... Tak, wybuchnij sobie. Że tak powiem tą... No. Zbroję z... <laughs> Kurde, nie mogę się wysłowić. Zbroję z... Że tak powiem... No wiecie, o co mi chodzi, no po prostu, no. Wspomniałem słowa, nie wiem, czemu tak jest, ale czasami tak mam, że po prostu zapominam słowa. Metal.
Tak, to nie jest metal. <laughs> Żelazo. Kurde. Żelazo, z żelazo. Na razie mam tylko wyłącznie żelazo. Mam jednego mam... Kilof mam jeden tylko z diaksów, bo aktualnie znalazłem tylko 5. Zaraz wam pokażę w ogóle, co ja mam i co aktualnie planuję zbudować. W ogóle to jest wyspa, ale wam pokażę. Tak, tu jest tylko kobel, redstone. Redstone mam kupę, bo właśnie tych diamentów szukam, a redstone'u więcej niż tych diamentów. Tutaj są wyrzutki z potworów, no i właśnie żelazo, złoto i takie tam surowce. A tu mam, no właśnie, diamentowy kilof, węgiel i drewno. A tutaj sobie zrobiłem już do enchantowania, no, wiecie jak to się nazywa. Kurde, nie grałem tyle czasu, że wszystko zapomniałem, jak to się nazywa. Te przedmioty i tak dalej. Zaklinania przedmiotów, tak. Tutaj planuję sobie zbudować domek. Otóż może ja się wywinduję na górę jakoś i może zobaczycie tą całą wyspę z góry. Zaraz zrobimy tak. Zbieram trzcinę do książek, żeby książki zbudować. Skraftować, nie zbudować. Potrzebne mi są następne trudne słowo, które mam na końcu języka. Nie mam łopaty, to ja będę bił łapką to. Ten dirt. Chodzi mi o półki z książkami, o. Tak, to jest taka wysepka. Tutaj, tutaj, tutaj. Tam jest też... No to jest po prostu wyspa. Tam już więcej dalej nie ma nic. Tu jest wyspa. Tak. Tam dalej są takie malutkie wysepki. Typu na przykład takie coś. O. Tam. A w tamtą stronę są normalne, jest kontynent taki duży, lasy, tam jest gdzieś pustynia też. A ja chciałem po prostu... Że tak powiem, rozbudować się na wyspie. Planuję też tutaj zbudować gdzieś latarnię morską na którejś wyspie. Tej może malutkiej tej wysepce którejś. Co naprawdę kopał to wieczność. Bo nie mam łopaty, no zajebiście po prostu. Dobra, co tu jeszcze mogę wam powiedzieć i pokazać? O, dobra. Zaraz wejdziemy sobie do kopalni, zobaczycie, co ja tam podziałałem trochę. Ta. Dobrze, mam kilo drugi. <clears throat> Pokażę wam tylko kopalnię i na tym pewnie skończę.
I kolejny odcinek, jeżeli wyjdzie, to wyjdzie naprawdę, naprawdę, naprawdę za jakiś czas. Nie będzie to za tydzień, może za tydzień zobaczymy. Jak będę miał chęć. Bo to też czasami jest tak, że chęci brak. A czasami chęci albo czasu. Czas jest najważniejszy. No i dobra. I tak, jeżeli chodzi o... Tak. Chyba powinienem sobie włączyć czas, nie czas, tylko... Cześć Basiu. Poziom łatwy albo pokojowy. Oh my god, ile tu was jest. Naprawdę. Gdzieś tu jeszcze jest Basia. Jest tu jakaś Basia? Nie ma. To jest naprawdę bardzo, bardzo duży kompleks jaskiń. Ja tu praktycznie już wszystko i wszędzie byłem. Ale nie wszystko oświetliłem i się spełnią teraz. Tak, i tutaj też są kury. <clears throat> Tak, tutaj sobie szukam diamentów. Tutaj, tutaj szczególnie. Tutaj chyba dopiero drążyłem. Tak. Tutaj zacząłem drążyć chyba niedawno. Jakieś ze 2 dni temu. Dokładnie nagrywam to 5 kwietnia, aby ktoś chciał wiedzieć. Więc 2 dni temu to było 3 kwiecień. Tam, gdzieś tu jest góra. Tutaj chyba sobie też diamenty szukałem. <clears throat> Albo i nie. Siedzę tutaj naprawdę bardzo długo w tych jaskiniach i nie wiem teraz, gdzie mam iść. I chcę wam pokazać dokładnie. Tak, wszystkiego tutaj nie wykopałem jeszcze. Kurde. Nie wiem, gdzie te A, już wiem, dobra. Jestem głupi. Ta jaskinia jest w tamtą stronę gdzieś. Czy jaskinia bardziej w głębie wchodzi, że tak powiem, ta jaskinia. Tak, wpadnij tutaj gdzieś Eru, jeszcze się zabij najlepiej. O, chodzi mi tutaj, tutaj, tutaj. I tu jest naprawdę, znalazłem te 5 diamentów tylko. No serio. Basie. Dobra, ta tam nie wchodził. Ale tam naprawdę bardzo, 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 bardzo rozkopane jest. Palta się. Spłońcie. Tutaj te diamenty były chyba. Raz, dwa, trzy, cztery. Nie, raz, dwa, trzy, cztery. Tak, 5. Tutaj były te diamenty.
I to jest tak bardzo, bardzo rozkopane, że szok. I kurde, tutaj diamentów nigdzie nie ma. Szukam i szukam i znaleźć nie mogę. Dobra, wychodzimy stąd. Tutaj jeszcze jest parę rzeczy. Tutaj też jest takie tam... Tam do góry jeszcze jaskinie są, to naprawdę to jest strasznie, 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 strasznie dużo. Rozgałęzień i tak dalej. I tak to dopiero połowa, nawet nie ma połowy, że tak powiem. Tam był redstone chyba. Nawet połowy wam nie pokazałem chyba tych jaskiń tutaj, co odkryłem. Tak, wpadnij jeszcze na nagraniu. Będzie zajebiście. Zginąć chyba nie zginąłem ani razu jeszcze tutaj na tej mapie. Coś mi się kojarzy. Chyba ani razu, tak, ani razu, bo dobiłem ponad 60 level chyba. Biłem sobie w końcu właśnie, bo tych jak ja te diaksy znalazłem, to sobie zrobiłem ten stół do enchantingu. I dopiero potem zużyłem trochę tego levelu na dwa miecze. Ten drugi jeszcze miecz mam w skrzynce i on jest ulepszony na ostrość 1, a ten jest na zmora stawonogów chyba, tak, 2. Tam jeszcze jaskinie są, tam na górze jeszcze są. I tu jest praktycznie już wszystko wykopane, poszukane i tak dalej. Tam zostały tam niedobitki, tam takie właśnie, tam węgiel był i tak dalej. I się muszę przenieść na jakąś inną jaskinię. I znaleźć... Kurde, gdzie to było? Tu jest wyjście. I tam sobie gdzieś indziej poszukać. Zajebiście jest noc. Mhm. A nie mam łóżka przy sobie. Tu też jest jaskinia. Dobra. Bez zbędnych pokazywania wam. Już tutaj więcej wam nie pokazuję tych jaskiń. Tu nie ma sensu pokazywać tego, bo to nic ciekawego. I co jeszcze? Na tej platformie. Na tej wyspie, tam gdzie tam te łóżko stoi moje, tam gdzie widzieliście to przed chwilą na samym początku filmu. Kurde, jak to teraz stąd wyjść? A tam jest grzybów. I tędy. Tak, creepuś. Musiałeś wybuchnąć? Spadaj. Fuck. Fucking hell. Żeby tutaj nie było creepera. O jebane. Czy to mi się wydaje, czy mi się śni?
Kurde, skacz tam, skacz, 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 skacz. Tu się będzie zesponiło ich tyle, że szok. Chodzi mi o to tutaj. Tutaj będzie ten dom nasz. Zobaczmy ten... Dwa hity bije. Super. Super. Tutaj ten dom chcę sobie wybudować. Tak, zegarek mam, nawet na niego nie spojrzałem. Dobra, tutaj będzie ten domek. Kurde, ile tych potworów tutaj się spełniło. Patrzcie. A jakie bugi z tym. Nie naładowały się te w ogóle. Czanki. Ten domek tutaj planuję, nie wiem jaki na razie, możecie podsyłać mi jakieś projekty. Tam jeszcze jest jedna jaskinia, która jeszcze nie została do końca zbadana. Tam sobie na pewno się wybiorę. Wiedźma, no kurde, ile się spełniło tego dziadostwa. I co? I tyle. Nie wiem coś powiedzieć. A, z kamerką, czy będzie coś? Z kamerką chyba na razie nic nie będzie, czyli chodzi mi o serię z Harry'ego Pottera i z Deponii, drugiej części. To myślę, że kamerką będą czasami jakieś filmy. Chodzi mi o to, że nie będzie cały czas non stop po kolei każdy odcinek. Kurde, odpierdzieltać ode mnie. <clears throat> Nie, chodzi mi o to, że nie będzie każdy kolejny odcinek miał kamerkę, tylko jakiś tam raz na jakiś czas. Po prostu jest z tym dużo zabawy i nie chce mi się. Tyle wam powiem. Tak, mam w głowie strzałę. Nie chce mi się, bo po prostu jest zbyt dużo robotu i to jest roboty i zbyt czasochłonne. Znaczy zrobić by mi się to chciało, ale <laughs> no zbyt dużo to czasu zajmuje. No, z takiej składania tego filmu w całość to 20, nawet do 30 minut czasami dochodzili, są cięcia i jakieś dziwne rzeczy, które mi nie pasują i które muszę poprawić lub coś takiego. To naprawdę jest ciężko. Dobra, bo to jest 16 minut już. Ja już pomału będę kończył, bo ja tutaj do pokazania już więcej nic nie mam. A więc tak. W następnym odcinku, jeżeli się ukaże, powinien stać już dom. Tam. I będę planował robić latarnię. I podsyłajcie mi jakieś pomysły, co wybudować następne rzeczy. Kurde, muszę to załatać później. Tak.
Nie granie w Minecrafta robi swoje. Taki mam może dziwny głos, to mówię troszeczkę takim szeptem. To jest godzina po 11. I dlatego taki mam cichy głos. Co? Dobra. To tyle. Coś jeszcze? Tak myślę. Chyba nic. No i te diaksy nieszczęsne zbieram. Trzymajcie kciuki, żebym jak najwięcej tego zebrał, bo jeszcze chciałem sobie tego armora zrobić z diamentów i chociaż ten miecz i to wszystko poulepszać jakoś. Dobra, to już nic nie ma. Dobra, to wszystko naprawdę, bo już przyciągam. 18 minuta prawie. 17, dla was 17, bo jeszcze minutę będę miał cięcia na początku. <laughs> Dobra, to tu się żegnam w tym miejscu. Ja wam dziękuję bardzo za oglądanie tego filmu, jeżeli ktoś obejrzał, bo jakoś tak ostatnio aktywność moja spadła i pewnie wy też troszeczkę u was spadła aktywność, że tak powiem, bo mnie często nie było długo. Dłuższy czas mnie nie było i dlatego może wy też tak to odczuwacie, nie wiem jak to nawet nazwać. To tyle, dobra. Nie przeciągam, bo już trzeci raz się żegnam. <laughs> Na razie. Trzymajcie się, no i pa.